Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Dzisiaj znajdujemy się na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie i pytamy o drożyznę na cmentarzu. Maciej Gąsiorowski, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Niedawno w Niezapomnianych mówiłem o śmierci uczestniczki Sanatorium Miłości Janiny Busk. Nina, bo tak była nazywana przez uczestników, została pochowana na jednym z cmentarzy w Toruniu. Wcześniej w kościele odbyła się uroczysta msza żałobna. Ninę w kościele świętego Jakuba żegnali między innymi uczestnicy pierwszej edycji Sanatorium Miłości. Wiadomo, że Janina Busk ostatnie tygodnie życia spędziła w hospicjum. W ostatnim czasie minęło kilka rocznic śmierci znanych Polaków. piątego lipca obchodziliśmy dwudziestą rocznicę śmierci aktora Zdzisława Mrożewskiego. Został on pochowany na cmentarzu komunalnym we Włocławku. siódmego lipca z kolei przypadła trzydziesta rocznica śmierci pisarki Seweryny Szmaglewskiej, znanej z książki Czarne stopy. Pisarka pochowana jest na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. trzynastego lipca z kolei przypadła dziesiąta rocznica śmierci Jerzego Kuleja. Ten wybitny pięściarz, dwukrotny złoty medalista olimpijski, został pochowany na Powązkach Wojskowych w Warszawie. siedemnastego lipca dziewięćdziesiąte urodziny obchodziłby Wojciech Kilar. Ten genialny kompozytor został pochowany na cmentarzu w Katowicach. dwudziestego pierwszego lipca minęła także dziesiąta rocznica śmierci wybitnego aktora Andrzeja Łapickiego, który pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. dwudziestego czwartego lipca z kolei setne urodziny obchodziłby Bernard Ładysz. Ten aktor i wybitny śpiewak został pochowany w Alei Zasłużonych na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Popytaliśmy sprzedawców zniczy, kwiatów wiązanek, liternika czy osoby z branży kamieniarskiej o inflację, o ile zdrożały ich usługi.
Po pięćdziesiąt procent to na pewno. Dlatego, że wszystko są drogie, proszę pana. Bardzo ceny poszły na kwiatki sztuczne, żywe, dodatki bardzo drogie, drut podrożał, wszystko.
Najdrożej sztucz-, sztuczne czy żywe, które?
W sumie to jest bez różnicy, bo wszystko podrożało. Żeby się coś zarobić i coś się zostało z tego, no to niestety pięćdziesiąt procent trzeba podnieść.
Najtańsza wiązanka, najdroższa?
Najtańsza to jest pięćdziesiąt złotych.
Sztuczne czy
I, i taka, i taka. To i żywa, i sztuczna to jest pięćdziesiąt złotych. A żywa, powiedzmy, najdroższa, czy, czy, czy sztuczna, no to też wie pan, jest od trzystu złotych i wzwyż, jak pan, co pan sobie życzę zapłacić.
na zamówienie pewnie jakaś. A handel o ile się zmniejszył procent?
O siedemdziesiąt procent.
siedemdziesiąt procent.
Klienta indywidualnego na żywe wiązanki, można powiedzieć, prawie nie ma.
Czyli tylko przy okazji pogrzebu zamawiają, potem, ju- potem już nie.
Tak, przy okazji, przy okazji pogrzebów i jako się obsługuje się na przykład pogrzebówki czy coś tam, no to jeszcze coś. Klient indywidualny z ulicy.
Nie przychodzi.
Nie, jest bardzo mało ludzi.
Jest taka legenda, że przed pierwszym listopada na Wszystkich Świętych ceny na straganach są podnoszone. Czy to prawda?
Nie wiem jak u kogo, ale u nas na pewno nie. My się trzymamy się na sztuczne czy na wszystko, trzymamy się takich samych cen, jakie są cały rok. Jak jest na przykład wiązanka dwieście pięćdziesiąt wyceniona, to tak ta wiązanka idzie dwieście pięćdziesiąt. Chyba jest kwestia tego, jak się kupi towar. No na przykład jak mnie podniosą cenę na chryzantemę, no to ja muszę oczywiście tych para, tych procent podnieść, ale zazwyczaj na sztuczne ceny jest całoroczne.
Pochodzą Państwo z Ukrainy. Jak to wygląda? Może Pani wie o właśnie branżę kwiaciarską na Ukrainie w czasie wojny?
No jak panu powiedzieć, w czasie wojny jest problem, dlatego że Ukraińcy bardzo dużo, e, takie nasze miasta, na przykład jak Równo, Łuck, zakupowali bardzo dużo na giełdach towaru. No nawet i na Kijów szło bardzo dużo, chłopaki sprzedawali, ale w tej chwili jest e, u nas wojna i u nas niestety to wszystko się przyhamowało, bo w pewnym momencie nie jest do kwiatów.
A może orientuje się Pani, jak to było przed wojną, różnica pogrzebu w Polsce, a na Ukrainie, yy, jeśli chodzi o koszta, ile to mniej więcej procent taniej było na Ukrainie?
No na Ukrainie po pierwsze jest ziemia na cmentarzu za darmo, to jest już wszystko swoją drogą, e, mówię za siebie. No tutaj jest koszta ogromne, a na Ukrainie ziemia jest na cmentarzu. E, w miastach, no owszem, to trzeba coś płacić, ale tak jak na wsiach wszystko, to ziemia na cmentarzu jest za darmo, tylko koszt, no tam, co łaska.
Po ile tak z dwadzieścia procent więcej podrożały yy, znicze?
pięćdziesiąt a sto.
Między pięćdziesiąt a sto. W zależności czy gliniane, czy z wkładami, tak? Czy to i które najbardziej?
Gliniane.
Gliniane.
Gliniane, szkło, wszystkie, no to, to nie ma tutaj różnicy.
A placowe, jak też dużo poszło do góry?
No to za dwadzieścia.
Ze dwadzieścia procent, rozumiem. I a sprzedaż poszła o ile w dół?
O pięćdziesiąt.
O pięćdziesiąt, tak. Czyli ludzie głównie kupują w marketach znicze, tak? Przy cmentarzach rzadko.
Nie, ja myślę, że się ograniczają
W ogóle się ograniczają. A najlepiej jakie zni- znicze się sprzedają? Jaki rodzaj zniczy?
na wkłady.
Na wkłady, tak? A takich na przykład typu y, kochanej mamie, babci, które kochają, y, które kosztują no już sporo, to ile w miesiącu takich zniczy pani sprzeda?
To sporadyczne, te dedykowane to są sporadyczne.
Sporadycznie. Po, pojedyncze sztuki, tak?
Pojedyncze sztuki, tak. To na kartony na pewno nie można liczyć.
Mhm. Mhm.
Raz, że są drogie, a dwa, że no już dedykowane, więc
Mhm. Czy, czyli najtańszy to po prostu wkład tam za dwa trzy złote, a najdroższe to około stówy, tak widzę.
tak.
Są i po dwieście w tej chwili.
A, po dwieście. A takie znicze z, na przykład na baterie sprzedają się?
Solarne, tak. Ale one też są drogie, jeszcze tutaj to są mało popularne u nas.
Solarne to są znicze. Aha.
Bardzo mało zapytań jest, a też trzeba liczyć.
Głównie za granicą, tak? One są popularne, tak?
Dokładnie.
A trendy jakieś zagraniczne przychodzą?
Czekam właśnie na te solary, bo sama jestem pozytywnie do nich nastawiona i chciałabym, żeby u nas się rozprzestrzeniły, że tak powiem, ale jakoś chętnych brak na razie.
Na te solary. Mhm. A co najbardziej podrożało, jeśli chodzi o inflację? Jakie materiały?
Wszystkie.
Wszystko.
Wszystko podrożało. To nie, jak teraz, jak to poszło tak w górę, to no nie ma szans.
Mhm. A najwięcej pewnie miał pan roboty przy kowidzie?
Nie, właśnie, że nie.
Nie?
Nie, no bo ludzie nie przychodzili.
A, nie przychodzili, tak? No bo u pana trzeba...
No. <clears throat> Dopiero po kowidzie, tak niby, że po, to zaczęli, społeczeństwo zaczęło, no, przekonało się, co się dzieje, jak się dzieje i zaczęli wychodzić na ulicę, no i przychodzić na cmentarz, bo to nawet był zakaz wchodzenia na cmentarz. Taka porcelanka to kosztuje bardzo dużo, bo to jest robota ręczna w kamieniu, to tysiąc złotych, a taka porcelanka kosztuje dwieście.
O, taka. A jeśli chodzi o wyrycie kolejnego nazwiska na płycie nagrobnej, to jaki to jest koszt?
Gdzieś w granicach pięciuset złotych całego nazwiska.
W zależności czy białe litery, złote, tak pewnie.
Tak, tak.
Ile miesięcznie pan robi takich napisów?
Pięć?
Pięć. Du- duża konkurencja, tak?
To <clears throat> nie, nie chodzi o to, tylko bo drożyzna, drożyzna.
Czy ludzie wybierają... Drożyzna. I ludzie wybierają takie pewnie tabliczki, tylko takie mniejsze, tańsze, nie?
Też nie, też nie, nie, nie robią po prostu nic.
Nie robią po prostu to, co przy pogrzebie dostali, to potem już napisów nie robią.
Tak. Nie, no to zrobią, tylko muszą uzbierać znowu pieniążków, żeby przyjść, no.
To... No, no wiadomo, wiadomo. Znajdujemy się w zakładzie kamieniarskim J D Wieczorek, gdzie widzicie Państwo nagrobki. Niestety w związku z inflacją także i one podrożały średnio o dwadzieścia procent. Na przykład ten nagrobek wykonany z polskich produktów, z polskiego granitu, wzrósł z siedmiu tysięcy do ośmiu i pół tysiąca. To jest najpopularniejszy model, można powiedzieć. Są oczywiście i droższe, sięgają nawet ponad dwudziestu tysięcy. Na cmentarzu Bródnowskim takie najdroższe nagrobki mogą kosztować sto pięćdziesiąt tysięcy albo nawet ćwierć miliona. Być może w niedalekiej przyszłości odnowimy grób polskiego przedwojennego amanta Zbigniewa Staniewicza, który pochowany jest na cmentarzu Bródnowskim. Jego grób jest w opłakanym stanie, pokazywałem go już w kilku odcinkach niezapomnianych. A teraz idziemy pytać zwykłych Polaków, którzy odwiedzają groby swoich bliskich, o drożyźnie na cmentarzu.
Bardzo podrożały.
dwadzieścia do trzydziestu procent?
No więcej nawet.
Więcej, z pięćdziesiąt nawet, tak?
Tak, tak, Dużo, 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 bardzo podrożały.
Już nie kupuje pani z, zniczy przy cmentarzu, tylko pewnie w marketach?
Nie, nie, ja kupuję na giełdzie.
Na giełdzie?
Kwiatowej. Tam są tańsze.
Troszkę podrożało oczywiście, ale jakoś ja nie odczułam tego, to znaczy niewiele, nie, niewiele podrożało. A poza tym no, staram się, staram się kupować na przykład w super, supermarketach jakieś, jak jest okazja, promocja, tanie znicze, wtedy po prostu mam samochód, to przyjeżdżam samochodem, wrzucam do samochodu i nie jest to dla mnie problem. Generalnie inflacja tak bardzo nie dotknęła według mnie cmentarzy.
Nagrobek robiliśmy wtedy, kiedy jeszcze nie było inflacji. Prawda? Prawda. Natomiast znicze podrożały bardzo. W tej chwili jedna cięta róża kosztuje dziesięć złotych.
Czy spotkały panie już no, drożyznę na cmentarzu, w sensie, że droższe znicze, kwiaty, usługi pogrzebowe na przykład?
Zdecydowanie tak.
I po ile tak procent między znicz, który pani jest?
Myślę, że siedemdziesiąt procent. To na pewno. Kwiaty tak, tak samo.
Jeżeli chodzi o ceny, no to no, no one troszeczkę wzrosły. Jest różnica w granicach pięć złotych, jak było piętnaście, tak kosztuje dwadzieścia.
Znicz czy kwiat?
Nie, mówię o kwiecie, taki delikatny, symboliczny. Natomiast jeżeli chodzi o znicze, no to osiemdziesiąt procent.
Też mnie to dotknęło, szczególnie wkłady podrożały. Wkłady do zniczy.
Ile, ile złotówka, dwa więcej?
Więcej. Gdzieś dwa złote chyba na zniczu co najmniej.
Wie pan, to wszystko zależy. Mnie dzisiaj udało się kupić za bardzo przystępną cenę, za dziesięć złotych, a pozostałe są po piętnaście i więcej. Także...
Mniej więcej tak jak było przed wojną.
Myślę, że nie jest, nie ma dużej różnicy. Na pewno przy sztucznych kwiatach jest duża różnica, ale to chyba wojna nie miała na to wpływu, bo po prostu te sprawy walutowe, inflacja już wcześniej.
Drożej, bo były po dwa złote, teraz po trzy są. Wszystko drożeje.
No my zawsze tak skromnie i tak, bo jakby bardziej liczy się pamięć i sama obecność niż to, co tam się ustawi, także...
A znicze przy cmentarzu panie kupują?
Nie, znicze w tym kupiłam.
W markecie?
W markecie, tak.
Ale to mama od, od lat już tak.
W markecie kupuję.
Nie zważywszy na drożyznę.
A i bardziej też wkłady, czy same?
Wkłady, wkłady kupujemy.
Z piątkę podrożało, sądzę, od ostatniego czasu, jak byłem tutaj.
Bardzo jest drogo, ale jak ja mam chęć szczerą pójść do szwagra, brata, wujka, ciotki, babci, Zdziśka, Tadeusza, no to trudno, poświęcam się, no co mam zrobić, proszę pana, no to jest wina tego pana Wie pan, tego Stalina obecnego, tego Putina stamtąd, to jest jego wina tylko. I tych, proszę pana, tej pani Merkel i tych wszystkich z tej tak zwanej wolnej Europy, którzy no niestety nie zadbali o to. Życzmy.
Wkład kosztuje więcej niż kiedyś lampka w szkle.
A zasiłek pogrzebowy, że jest tak niski, to już się pewnie odczuwa, robiąc pogrzeby bliskich.
Wie pan, no to wiadomo, bo, bo po prostu no pogrzeb w tej chwili, ja chowałam mamę trzy lata temu, więc, więc to było za pogrzeb z trumną, bo jest taniej, jest jak się kremacji dokonuje. Natomiast jeżeli chodzi o trumnę, no to są, są to drogie rzeczy, jeżeli się chce jakąś ładną trumnę kupić. I po prostu
Czyli drugie tyle trzeba wydać, co zasiłek.
yy, drugie tyle albo i trzecie tyle. Także to, to tutaj tak, to jest prawda, jeżeli chodzi o zasiłek. No. Ale to chyba nie ma nic wspólnego z inflacją, bo zasiłek taki był, więc to tutaj nie można tego odnieść do inflacji, prawda?
Za cztery tysiące nie da się pogrzebu zorganizować.
Nie da się, nie da się zażyć.
Ile? Dwa, trzy razy tyle trzeba wydać?
Myślę, że tak skromnie, no tak skromnie to tak trzynaście do czternastu tysięcy.
dziesięć tysięcy? I to jest skromny, bez jakiejś wielkiego, wielkiej stypy i tak dalej, tak?
To już jest skromne, to już jest bez jakiegoś wariactwa. No to już stypy nie liczyłam.
Już bez stypy.
Powinno tutaj coś drgnąć, bo za te pieniądze coraz mniej można zorganizować. I
Słyszałem, że trzeba przynajmniej dwa, jak nie trzy razy tyle wydać.
Wie pan, to wszystko zależy od sytuacji. Jak ktoś ma miejsce na cmentarzu, no to wtedy jest to taniej. No i od tego, jak chcemy tego zmarłego pożegnać, w jaki sposób. Jeżeli to jest bardzo wystawne, no to na pewno zabraknie, a jeżeli skromniej,
No ale cztery tysiące to nie wystarczy.
na pewno za mało. Na pewno za mało, bo sama trumna <laughs> kosztuje bardzo dużo, a, a to jest tylko kropla w morzu potrzeb.
Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Za tydzień odcinek specjalny z gościem Michałem Zmaczyńskim, który już występował w naszym programie. Tym razem w Niezapomnianych historyk oraz pasjonat policji opowie o kolejnych tragicznych śmierciach funkcjonariuszy prawa. Zobaczycie także groby z cmentarza Bródnowskiego, ofiar, które zostały zamordowane. Do zobaczenia.